Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Już ponad rok minął od publikacji mojego materiału, w którym omawiałem sylwetkę i starty popularnego Sakera z WK. Do tamtej pory mieliśmy rok 2013 i Sopot oraz powrót na scenę w 2017 na Musclemanii Natural Show Poland, a także ponownie zaliczył wtedy Sopot. Oznacza to, że zjawia się regularnie co 4 lata i chociaż dał tutaj jasno znać, że jest to jego ostatni występ, to nie można po cichu nie liczyć na zmianę zdania w 2025. Tak czy inaczej, po historię występów zapraszam do tego wcześniejszego materiału, natomiast tutaj skupię się na najświeższej rywalizacji. Obejrzenie mojego wcześniejszego filmu może być także ciekawe pod kątem zauważenia ulepszeń w stosunku do ostatniego występu. Względem 2017 zobaczymy za moment gigantyczny przeskok, nie tylko jeżeli chodzi o formę, ale także ogólnie o jakość sylwetki na czele z nogami. Na początek jednak parę słów o samych zawodach. Były one organizowane pod szyldem Federacji ICN, a skrót utworzono od słów I Compete Natural, co oznacza startuję naturalnie. Innymi słowy, jest to federacja zrzeszająca kulturystów naturalnych i przeprowadzająca testy antydopingowe. Pod tym kątem można znaleźć ciekawy zapis w regulaminie odnośnie znaków używania wspomagania. Zawodnik, który prezentuje oznaki używania dopingu, np. ginekomastię, jest proszony o niestartowanie, niezależnie czy jest czysty czy też nie, dopóki nie poradzi sobie z tym problemem. Wiarygodność naszych naturalnych zawodów, jak i samego zawodnika jest podważana, kiedy widownia zobaczy coś, co według niej będzie wyglądało na skutek używania dopingu. Warto jeszcze przyjrzeć się adnotacji na temat suplementów. Cytując, w 2001 roku badanie przeprowadzone przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski wykazało, że niemal 15% przebadanych suplementów zawierało substancje niewymienione na etykiecie, które spowodowałyby wpadkę na kontroli antydopingowej. Wszyscy startujący kulturyści byli proszeni o bardzo przemyślany wybór suplementów, ponieważ nie z własnej winy mogą przez to zostać pozbawieni miejsc i trofeów. Tym akcentem kończymy temat federacji i przechodzimy do konkretów, czyli Międzynarodowego Naturalnego Pucharu rozgrywanego we wrześniu 2021 w rugby. Widoczny na ekranie wykres to na szczęście nie zasięgi stalowego szoku, ale waga Sakera, który jak widać podczas przygotowań zrzucił niemal 24 kg.
Schodząc ze 110 w styczniu do 86,4 we wrześniu w formie okołostartowej. Już przed wyjściem na scenę forma zapowiadała się doskonale. Saker był suchy ze świetnymi szczegółami, na czele oczywiście z kapitalnym prążkowaniem na czworogłowych. Na szczęście podczas rywalizacji sytuacja wyglądała podobnie, także za poziom definicji należą się zdecydowane pochwały. Mogliśmy oglądać go na scenie w trzech różnych wyjściach. Ja na omówienie sylwetki wybrałem Open z prostego powodu, ponieważ znajduje się tu na scenie z największą liczbą przeciwników. Co się od razu rzuca tu w oczy, to przewaga nad resztą stawki zawodnika w tym momencie drugiego od lewej. Jak na naturalnego kulturystę serwuje tutaj naprawdę kapitalną pełność i pod względem muskularności zostawia resztę stawki w tyle. Na moje oko od początku walka w Open toczyła się o drugie miejsce. Żeby zachować odpowiednią dynamikę, będę chciał przejść od razu do bicepsów przodem. Ale zanim to krótki przystanek na pozę rozluźnioną tyłem. Saker bowiem potwierdza tu doskonałe docięcie. Prążki na pośladkach są w tym momencie bezkonkurencyjne na scenie i trzeba w tym momencie wrzucić na ekran to, jak wyglądał w 2017. Widać, że 4 lata temu był kompletnie rozmyty, natomiast tutaj robi wrażenie ilością szczegółów. Kiedy rywale starali się jak najbardziej zaeksponować grubość najszerszych, Saker skupił się na choince, pokazując, że święta tuż tuż. Dół pleców posiadał tu równie imponujące szczegóły, co pośladki czy uda z przodu. Bicepsy przodem, idąc od dołu pełne łydki i naprawdę dobre uda. Może nie mając jakichś wielkich rozmiarów, natomiast są tutaj bardzo dobrze wyseparowane, także wcięcia między głowami są głębokie i wyraźne. To, że można by dorzucić w nich nieco masy, widać w porównaniu do zawodnika po prawej Sakera, który ten element ma kapitalnie rozwinięty. Niemniej wielki progres względem 2017 i ogólnie bardzo dobre wrażenie. Odpowiednio prezentują się także kontury w górze. Lekkie wakuum zwęziło talię i dorzuciło rozpiętości wyżej, także zaznacza się tu kształt odwróconego stożka. Dałbym także Sakerowi tytuł najlepszych na scenie ramion. Doskonale wyseparowany biceps o ciekawym kształcie. Nieco separacji brakuje jednak na tricepsie. Najszersze przodem i Saker znowu wygląda bardzo dobrze. Strukturalnie jest to całkiem finezyjna sylwetka, także znowu nie ma problemów w kwestii konturów w górze, a najszersze ładnie wypełniają tę pozę. Klatka bokiem. Tu niestety muszę przyczepić się do dolnej partii, ponieważ bokiem udom brakuje pełności. Z tyłu chciałoby się zdecydowanie więcej mięsa, które nadałoby odpowiednie uwypuklenie na dwugłowych. Świetnie natomiast znowu prezentują się pośladki. W górze także dobrze wyseparowany bark, niezłych rozmiarów ramię i klatka.
W tricepsie bokiem Saker zyskuje nieco względem muskularnego rywala, ponieważ ten oddycha coraz mocniej i przez to ma kłopoty z kontrolą środka. Polak natomiast talię wręcz chowa, a całość wieńczy bardzo dobrze wyseparowanym tricepsem. Niemniej porównując pełność ich ramion, widać znowu kosmiczne rozmiary wspomnianego kulturysty. Przechodzimy do póz tyłem. Na ekranie mamy bicepsy tyłem, które Saker zaczyna od ponownego zaprezentowania swojej choinki w dole pleców. Jeżeli chodzi o samą pozę, świetnie prezentuje się góra jego pleców. Jest tutaj gruby, pocięty, także dzieje się tu bardzo dużo. Im dalej w dół jednak, tym traci na jakości, także już na środku jest dosyć płasko. Brakuje utrzymania tych szczegółów z góry pleców także niżej. Na pocieszenie warto zauważyć, że ten sam problem ma muskularny mutant, który tutaj akurat tak nieziemsko się nie prezentuje. Jest także mniej od Sakera suchy. Na plecach najbardziej podoba mi się czarnoskóry kulturysta, który ma stosunkowo nisko zaczepione najszersze i jest trójwymiarowy praktycznie na całej powierzchni. Nie ma natomiast startu do prążkowania na pośladkach Sakera. Najszersze tyłem. Ten element znowu daje Polakowi przewagę. Na jego korzyść działa także to, że jest najwyższy, a jego plecy zajmują na scenie największą przestrzeń. Bardzo dobra poza w wykonaniu Polaka. Niestety dosyć rozczarowujące wydały mi się mięśnie brzucha i uda. W porównaniu do rywali nogi są za mało pełne. Środek jest ostry, ale też nie tak symetryczny czy trójwymiarowy jak dwóch zawodników po bokach Sakera. Podsumowując, należą się za ten występ szczere gratulacje, ponieważ wyszedł przygotowany doskonale pod kątem docięcia. Widać było także wykonaną pracę nad poprawą słabszych elementów na czele z udami. Niemniej jest tu jeszcze miejsce na rozmiary czworogłowych czy grubość pleców. Czy zobaczymy je na scenie? Tego nie wiem. Na razie na międzynarodowym naturalnym pucharze ICN Saker zdobył brąz w Open oraz jedno srebro i jedno złoto. Dajcie znać, co wy sądzicie o jego dyspozycji i czy jest to waszym zdaniem jego życiowa forma. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się, prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.